Się do tego, co powiedział pan Gieczewski, radny. Odnośnie. Mamy plan, było niedaleko, trzy miesiące temu, dwa miesiące temu, odnośnie drogi Gostyń. Tam chodzi też i gimnazjum, i autobus teraz szkolny o trzysta metrów, takie pieniądze, które po, poszły z tych miejscowości, ale tak mówię ogólnie, bo to już wiadomo, że, że tak, były po, pozyskane, to nigdy żadnej miejscowości chciałem, nie, bo jest kolejność było. No to utrzymajmy tą kolejność, jaka jest, bo również możemy dokończyć tak samo kawałek drogi, która jest Giewertowskie Holendry, to są pięćset metrów, która jest, tam też chodzą gimnazjum, gimnazjum, szkolny autobus trzy razy, cztery razy chodzi. No tak będzie. I mamy dróg, to ja nie mówię, że ta droga nie jest, bo na pewno skrót jest, ale budujemy drogę i jest Izdebno Jarotki, Jarotki Izdebno. Jest w pewnym sensie skrót, że nie potrzeba objeżdżać i jest w tamtą stronę. Ja nie mówię, że są gdzieś i nie neguję, bo wszystko, ale jak jakaś jest kolejność, utrzymajmy to i róbmy na co nam starcza środków i, i róbmy z tym.
Dziękuję.